Zapraszamy na audycję pod tytułem Ruch to zdrowie. Prowadzi DJ Krawat w każdą niedzielę od 17.
Tylko i wyłącznie w Radiu Emi.
Miałeś wypadek? Sprawdź największeodszkodowania.co.uk. Odwiedź nasze biuro lub zadzwoń. Z nami uzyskasz największe odszkodowania za wypadki samochodowe i wypadki w pracy. Gwarantujemy miłą i fachową obsługę, zero ukrytych kosztów i minimum formalności. Mówimy po polsku, działamy w całej Wielkiej Brytanii i Europie. Zaufaj nam, a odzyskamy Twoje pieniądze. Największe odszkodowania. Odwiedź naszą stronę lub zadzwoń 077 07 077 040. Czekamy na Twój kontakt.
Witamy, z tej strony Ola, jesteśmy właśnie w St. George College'u. Jesteśmy na turnieju organizowanym przez drużynę Żubr. Mamy nadzieję, że będzie Wam się podobały nasze skróty i relacje z meczu. Cześć, z tej strony Ola i mamy ze sobą Anię i Dorotę. Cześć Aniu, czym tutaj się zajmujesz?
Cześć, zajmuję się tutaj wpisywaniem wyników meczy. Właściwie taka strona organizacyjna, administracyjna.
Razem z Dorotą, tak?
Tak, razem z Dorotą, tutaj koleżanką. Serdecznie zapraszam.
<laughs> I jak myślicie, turniej jest dobrze zorganizowany na pierwszy raz?
Myślę, że tak, jak na pierwszy raz jest fajnie zorganizowane. Oczywiście zawsze można sobie znaleźć tak parę rzeczy, które można by było zrobić lepiej. No ale to jest właśnie taka nauka na przyszłość, myślę.
Tak, pierwszy turniej to zawsze nie ma perfekt.
Dokładnie, dokładnie.
Planujecie więcej turniejów organizować?
No to wszystko zależy od tego, jak ten pierwszy się potoczy. Jak na razie jesteśmy bardzo zadowolone z frekwencji, z tutaj, no pogoda mogłaby troszkę lepsza, ale myślę, że jest okej.
Chciałabyś może kogoś pozdrowić?
Tak, chciałabym pozdrowić swoją mamę i tatę, i siostrę i brata. <laughs>
Może ty byś chciała kogoś pozdrowić?
Tak, całą rodzinę chciałabym pozdrowić i znajomych.
Cześć, mamy ze sobą Darka. Darek, z jakiej jesteś drużyny?
The 12 Team.
To jest nowa drużyna, tak?
Tak, założona rok temu powiedzmy, awansowaliśmy do pierwszej ligi, Polskiej Ligi Piątek, sami swoi.
A, to super. A tutaj jak wam idzie?
Na razie rozegraliśmy 3 mecze, pierwsze dwa zwycięstwa, teraz remis 0-0.
No to nie jest tak źle. Myślicie, że wyjdziecie z grupy?
Oczywiście.
No, mam taką nadzieję.
Ja też.
<laughs> To daleko jechaliście tutaj?
Przyjechaliśmy z Londynu, jakieś 85 mil, także szybciutko.
Nie, nie tak źle jak my, 4,5 godziny. <laughs> No, dziękuję.
Ojej, no to współczuję. Ale chyba było warto.
Było, było.
To miło.
<laughs> Może chciałbyś kogoś pozdrowić?
Ja chciałem pozdrowić całą moją drużynę The 12, naszego prezesa Daniela, no i życzę wszystkim powodzenia i zdrowia.
No, jestem trenerem oficjalnie Interteamu z Londynu, Interteam.
Którego? No, ile tutaj jechaliście?
Ile jechaliśmy? 45 minut? Może nie dłużej.
A, to niedaleko, ja tutaj jechałam 4,5 godziny.
Nie, no my z Londynu A czemu 4,5?
No, z koło Preston jestem.
A, no to nie, my tu blisko mieszkamy.
<laughs> Jak waszym idzie chłopakom?
Generalnie Londynu. No bardzo dobrze, trzeci mecz i trzecie zwycięstwo.
To wychodzicie z grupy, mam nadzieję.
Pewne. Tak, już teraz można tak powiedzieć.
Chciałbyś może kogoś pozdrowić?
No jasne, wszystkich pozdrawiam. Wszystkich piłkarzy, wszystkich, szczególnie panią też pozdrawiam. Pozdrawiam właściciela, prezesa klubu. O, to jest facet, który zrobił tutaj najwięcej, nie?
Słuchajcie się tutaj z Wojtkiem. Wojtek, jak wam idzie?
No, na razie idzie tak średnio na jeża. Wygraliśmy dwa mecze, jeden 2-0, drugi 7-0, no i jeden przegraliśmy tutaj z gospodarzami, z żubrami z Oxfordu.
A ile wtedy przegraliście?
A tylko 1-0, nie? My dużo nie przegrywamy nigdy.
Aha, to dobrze. A daleko tutaj mieliście, żeby przyjechać?
Jakieś 40 mil, niecałą godzinkę jechaliśmy.
To niedaleko.
No niedaleko.
A jak wam się podoba turniej?
No turniej jest w miarę, no jak na pierwszy raz oni tutaj organizują, jest w miarę dobrze zorganizowany, nie można aż tak mocno narzekać. Trochę były przerwy na początku, ale teraz idzie dobrze.
No, był spóźniony mecz pół godziny.
No troszeczkę, no bo jakieś tam drużyny chyba nie dojechały.
Aha, a jak wam, to jest jakieś inaczej od Polish Master League?
No nie no, Polish Master League w ogóle jest lepiej zorganizowana, zawsze te turnieje są, no wiadomo, na wysokim poziomie, przede wszystkim sportowym też. My dzisiaj przyjechaliśmy akurat w takim średnio mocnym składzie. Mamy tylko 5 zawodników z naszego podstawowego składu, reszta to głębokie rezerwy, no ale idzie nam. Myślę, że może z grupy wyjdziemy.
Chciałbyś może kogoś pozdrowić?
Oczywiście pozdrawiam wszystkich z Radia EMI, Piotrka, Anię, no Ola jest tutaj, <laughs> no i pana kamerzystę, no i wszystkich znajomych i zaprzyjaźnione drużyny tak samo.
Największe odszkodowania.co.uk. Uzyskamy dla Ciebie największe odszkodowania za wypadki samochodowe i wypadki w pracy. Największe odszkodowania.co.uk. Mówimy po polsku, działamy w całej Wielkiej Brytanii i w całej Europie. Największe odszkodowania.co.uk. Jesteśmy najlepsi i czekamy na Twój kontakt. Największe odszkodowania.co.uk.